For over a year now, I've been struck with the dart of love, and I'm not yet sure whether I have a place in your heart.
Od ponad roku w mym sercu tkwi strzała Amora, a nie wiem nawet, czy jest dla mnie miejsce w twym sercu.
Henry's got it
Aż tak z nim źle? Nie jest jedyny.
Clearly not the only
And he sent me this.
Przysłał mi to. Pokaż. I jeszcze to.
And this as well. And I'm seeing him tonight.
Wieczorem się z nim widzę.
Ouch! Oh.
one. Oh. Love is a dangerous game.
Miłość to niebezpieczna gra.
Uh-oh.
Co mam zrobić, by zyskać nieco uwagi?
Still not interested.
Nadal nie jestem zainteresowana.
We'd make a great team.
Pasowalibyśmy do siebie, ale masz żonę, koniec, kropka.
But you're married. End of.
Król też.
Well, I'm not his mistress either.
Jego kochanką też nie jestem. Nie, oddaj to.
No, no, give it back. Give it back.
Czy królowa Katarzyna takiego nie ma?
Doesn't Queen Catherine have one just like this? You can come get it later.
Przyjdź po niego później.
Anne must be shocked and horrified when Wyatt pulls the necklace off her neck.
Anna musiała być przerażona, gdy Wyatt ściągnął jej naszyjnik.
Jewellery is understood by the whole Tudor court as being deeply symbolic.
Biżuteria na dworze Tudorów była bardzo symboliczna.